Trener Mirosław Okniński dzisiaj jest z nami na gali fen 31 i jest to dzień dla trenera szczęśliwy, a przede wszystkim dla trenera podopiecznych.
Dzień jak co dzień. Ostatnio byliśmy na Fenie, 3 zwycięstwa. A, to przedostatnio. Ostatnio był Robert Bryczek, wygrał przez knockout po pas.
W piątej rundzie.
Także dzień jak co dzień, tak się śmieję, ale dzisiaj byłem wkurzony. A wkurzony dlaczego? Bo nie wszystko było tak, jak ustaliłem, a nie wszyscy realizowali plany, ale ogólnie 2 zwycięstwa. Nie można też przesadzać. To są tylko ludzie, to są zawodnicy. Nieraz nie potrafią zachować zimnej krwi. No ale co zrobić? Ja się cieszę, że są te zwycięstwa i dziękuję zawodnikom, dziękuję całej Akademii Sportów Walki Wilanu, że u nas jest taka atmosfera, że jeden pomaga drugiemu. Też chciałem podziękować Michałowi Oleksiejczukowi, że był z nami, że nas wspierał. Także podziękować Maćkowi Skupińskiemu, który wspierał Marcina Naruszczkę. No fajnie, fajnie, nasz team się wzmacnia, się rozwija.
Chciałam zapytać o to nieposłuszeństwo trenera podopiecznych. Jaki ma trener do tego stosunek i jak można to jakoś ukarzać?
Normalnie będzie wisiał tydzień za nogi, z głową <laughs> do dołu w mrowisku i się nauczy.
Jak trener skomentuje urwanie ucha, ponieważ no tutaj Trybson wspomniał, że chyba sam Mike Tyson wysłał mu tą telepatyczną siłę tylko do jego pięści, nie do zębów.
Co mogę powiedzieć? To można, ktoś by powiedział, że to był przypadek. Wiadomo, że moja babcia mówiła zawsze, że ja mam szczęście, że jestem w czepku urodzony, że zawsze się w takiej trudnej sytuacji znajdę i zawsze z tego wyjdę. Ja powiem tak, szczęściu trzeba pomagać, my pomagamy szczęściu i dlatego mamy szczęście.
Panie Mirosławie, widzieliśmy w Pawle taką ogromną przemianę na takiego prawdziwego sportowca z krwi i kości, ponieważ chciał pogodzić się z Łukaszem, chciał podać mu rękę. Powie pan, na ile jest to pana wpływ gdzieś tego autorytetu ogromnego wynikającego z doświadczenia, czy jest to tylko i wyłącznie przemiana i inwencja Pawła?
Znaczy ogólnie, no Paweł ma dwójkę dzieci, ma żonę, chce normalnie żyć, chce być uważany za sportowca, a więc no wiadomo, no, jeżeli masz dzieci, które dorastają, no nie chcę, żeby dzieci go postrzegały <laughs> do takiego, jak był wcześniej, więc chcę być sportowcem, chcę być prawdziwym sportowcem, no i dąży do tego. Nie zawsze mu się to udaje, bo prawdziwy sportowiec słucha trenera, więc myślę, że w rewanżu z Borowskim zrealizuje plan trenera.
Marcin Naruszczka w wywiadzie poruszył po prostu fakt, że trener wszystko wie zawsze o zawodnikach, zanim w ogóle zostanie to ogłoszone. Czy to chodzi o to, że tutaj Lampart detektywi? Jak to jest, że trener wszystko wie?
Tak, Lampart detektywi, prawdziwe koty, wjeżdżamy, rozjeżdżamy.
O, wiadomo, safety.pl, jesteśmy bezpieczni i garant, profesjonalna broń.
Profesjonalna broń.
To co było tą profesjonalną bronią dzisiaj u Trybsona i
Wszystko obejrzałem, walki, przeanalizowałem. Zawsze jak jest dzień przed walką, mój młodszy syn Aleksander Okniński mówi: tata, siadaj. Moja żona mówi: to jaki ty trener jesteś? Weź się do roboty, usiądź, przeanalizuj. Ja mówię, no usiądę, no przecież mamy czas, no nie? No i co? No i zawsze jest tam moja żona i mój syn mnie pilnują, to ten nie ma tam, oni są strasznie tacy skrupulatni. No ja siadam, oglądam, z synem dyskutujemy, no i co? No i wiemy, co robią przeciwnicy i ja, bo ja zawsze oglądam na 2-3 miesiące przed walką zawodnika, analizuję go, ale to jest taka analiza na tej zasadzie, że tydzień przed walką jeszcze może wypaść przeciwnik, więc nie przygotowuję zawodnika ogólnie. No ale jak już jest walka, dzień przed walką, to już analizuję tak dogłębnie, żeby wszystkie szczegóły. No i przeanalizowałem jednego i drugiego, wiedziałem, jakie słabsze strony i jakie mocniejsze. No i tylko zawodnicy trochę nie dostosowali się, ale wygrali. Chwała im za to, jestem dumny z nich. Bo tam na przykład jeżeli chodzi o Trybsona, no to mu najeżdżali, o, że nie sportowiec, o, no i on chciał tam udowodnić wszystkim, że jest tym sportowcem, że będzie się bił od początku do końca. A jako sportowiec powinien bardziej ograć Borowskiego, a nie się podpalać. No ale to jest młody sportowiec, 30 lat.
Panie Mirku, skoro poruszyliśmy temat takich tajnych broni, tutaj na jedną z takich ważniejszych ostatnio gwiazd, dokładnie, jedną z takich ważniejszych gwiazd ostatnio wyrasta Kamil Minda.
Profesjonalna broń, garant.
Niech trener powie, czy będziecie tutaj gdzieś zabiegać o walkę o pas, być może z Olim Thompsonem?
No jeżeli chodzi o Kamila Mindę, to pan prezes Jóźwiak jest zainteresowany Kamilem. My też jesteśmy zainteresowani Federacją FEN. Bardzo dobrze nam się współpracuje, a więc nam się też nie spieszy. Teraz Bobryczek ma pas, Naruszczka ma walczyć o pas, Minda może zrobić jedną, dwie walki, też walczyć o pas. Nie ma problemu.
Jeżeli już jesteśmy przy analizach, to jak trener w ogóle analizuje postać Łukasza Jurkowskiego i czy w ogóle trener liczy i wierzy jeszcze, że ta walka po takich długich staraniach dojdzie do skutku?
Ja to tyle czasu tam się podśmiewałem i Jurasa podgryzałem z każdej strony. Juras, ja cię bardzo proszę, bij się z Kołeckim. Bardzo, już nie będę ci nic mówił brzydkiego, po prostu bij się, bardzo cię proszę.
To jeżeli jakby zostawmy na bok te umiejętności analityczne i chciałabym poruszyć tę sytuację z Robertem Bryczkiem, kiedy coś tam, no Amadeusz Rybica mówił nam wtedy po Fenie, co tam się stało i że trener potrafił na ostatni moment zmienić cały gameplan tak, żeby Robertu mógł jednak w ogóle wystąpić. To niech trener uchyli rąbka tajemnica, jak bardzo blisko było do tego, żeby walkę odwołać.
Jeżeli chodzi o Bryczka, to miał kontuzję stopy. No i podczas sparingów, jak miał tą kontuzję, chciał jeszcze robić sparingi. No i jeszcze dostał, przez to, że nie mógł się dobrze ruszać na nodze, dostał kopnięcie centralnie w twarz, w nos, jeszcze został nos złamany, więc miał skręconą kostkę, złamany nos. Wiadomo, jak masz skręconą kostkę, nie możesz się tak ruszać, więc łatwiej przyjąć cios. No i dostał, nie mógł zejść z linii, dostał kopa na twarz, miał pękniętą nos. Tutaj kostka i nos. Tydzień przed walką, ja mówię, już nic nie robić, odpoczywać. To było 3 tygodnie przed walką, to była kostka i nos. Później pojechał do domu, no i mówi, a to trochę posparujemy luźniutko. No jak zaczęli luźno sparować, to spadł jakoś na głowę <laughs> i jeszcze sobie naciągnął jakiś tam krąg w szyi i paraliżowało mu prawą rękę. Ja mówię tak, nogą nie może, tu go głowa boli, tutaj nie może bić prawego ciosu. Mówię, wszystko fajnie. No to mówię, jedziemy na punkty, po prostu ma okopywać przednią nogę, ma bić dużo lewego i jedziemy na punkty przy 5 rund. No nie? No wszyscy mówią, no tragedia, tragedia, no ale wygrał, ma pas i nie ma tragedii.
Mhm.
Co? Dziękujemy w takim razie. Dziękuję.
Garant, profesjonalna broń, Safety.pl, jesteśmy bezpieczni, Lampart, detektywi. Zapamiętajcie to, wow!
Dziękujemy, trenerze.
Dziękuję, trenerze.